Emocjach? Co? Jeszcze raz? <laughs> Cześć, siemanko, ziomeczki! Cześć, siemanko, znowu jesteśmy w tym samym składzie. Będziemy dzisiaj mówić o emocjach, które towarzyszą ludziom podczas tatuowania.
Tak.
To kto pierwszy?
No może panowie przodem dzisiaj.
No, <laughs> nie no, kobiety przodem oczywiście.
Rodzynki.
No i która?
Dawaj, Rodzyn.
Amanda.
Możemy poruszyć temat osób, które wykonują swój tatuaż pierwszy raz. I jest to bardzo związane z ekscytacją. I często kończy się na przykład omdleniem. I na przykład z Olą miałyśmy parę takich sytuacji, że ratowałyśmy się nawzajem i już miałyśmy ustawiony swój wzrok i wiedziałyśmy, że to jest ta osoba i zaraz poleci, nie?
No. Tak. Bo to już były takie 2 tygodnie, co często nam ktoś mdlał, nie?
Było lato, pamiętam.
I to tak. I to cały czas się na siebie patrzyliśmy już mówię, tak, ta zemdleje na pewno, nie?
Tak jest.
Ja wiedziałam, że już mam odłożyć maszynkę, już powoli tak, wiecie, się szykowałam i 3, 2, 1 i trzeba było łapać.
Tak. No.
Tak.
Więc w sumie są pozytywne ekscytacje i są też negatywne.
Czy to jest po prostu, mi się wydaje, że ludzie są tak przejęci,
Przejęci, tak.
Tak.
spłycają ten oddech i być może mają jeszcze miliard różnych myśli w głowie i kończy się to tym, że po prostu nawet boją.
A zazwyczaj na pierwszych tatuażach, nie? To tak się...
I na odbijaniu.
No, często, często. Mi
I na
Tak.
się zdarzyło, był taki bardzo duży pan i on robił taki malutki, takiej wielkości napisik i no, przy trzeciej literze <laughs> zjechał, a był ciężki, nie?
odbijanie, no.
Także dlatego męskie grono się bardzo przydało.
I tu nasz Rodzyn, nie?
Dlatego mamy w szafce czekoladę i wiecie, i generalnie kończymy te tatuaże, nie zdarza się, że ktoś ucieknie.
Tak. No, nigdy chyba się nie zdarzyło.
Nie, nie.
Nie, nie, po zemdleniu, tylko że po prostu jest to, wiadomo, emocjonujące bardzo i
Trzeba chwilę po prostu
Tak.
tak.
odpocząć i tak.
Tego ważne jest śniadanie.
I
<laughs>
I wyspanie
Śniadanie
wyspanie się
się, no.
No.
i brak melanżu poprzedniej
niewolnione. Tak.
Nawodnienie.
Tak.
nocy.
Bo tak to się zdarzało, że po prostu przychodził na przykład taki pan, który był już mocno zaawansowany wiekiem i on miał bardzo stary jakiś tam wykonany tatuaż i no przyszedł, żeby zrobić sobie nowy po takim długim okresie i to było strasznie takie, no nie wiem, tak, to nawet lepiej niż jak się było dzieckiem i czekało na Mikołaja.
Ekscytujące.
On miał po prostu tyle pozytywnej jakiejś takiej vibe'u wokół siebie, tak, jak żeśmy dobierali ten wzór, później żeśmy go robili, to było wszystko takie, no robimy dużo tego, nie, tych tatuaży, nie ukrywam tego, a to było takie mocno zapadające mi też w pamięć, no, a pan wyszedł po prostu w skowronka.
Energii. Też ważne w takich momentach jest indywidualne podejście do klienta, wysłuchanie go, zrozumienie i wiadomo, podpowiedź. W sumie nawet dzisiaj miałam sytuację, że pani przyszła na tatuaż, był to prezent na 50. urodziny. Chciała napisik z takim ptaszkiem. Pokazała mi swoją inspirację, zaproponowałam parę czcionek, tam właśnie parę ptaszków, no i łączyło to taką linią. Ja właśnie narysowałam parę możliwości. Dla mnie to było tak naprawdę normalne, tak? A pani bardzo doceniła, że właśnie to będzie jej tatuaż, że wszystko będzie po jej myśli. Wiem, że był dla niej bardzo symboliczny i też bardzo nie mogła się doczekać, bo to był jej pierwszy tatuaż. Powiedziała, że ją nie bolało i na pewno wróci.
Fajne jest to, jak można tak jakby indywidualnie coś tam wrzucić od siebie, to właśnie oczywiście po
Dokładnie.
Jakieś motywy, no.
konsultacji z klientem, no bo to jest jednak jego, to jest w sumie najważniejsze.
No tak. Albo jak ktoś ci tak ufa mega, to jest takie najlepsze w ogóle uczucie.
Tak, dokładnie.
Ty wiesz, co robisz, pan tobie, ja mam wtedy takie, o Boże, <laughs>
<laughs> Ja lubię, jak jednak klient mniej więcej coś mi powie, bo jak mówi, ufam ci, to ja
Można się spełnić.
Znaczy mniej więcej
tak...
Precyzja, no.
tak, ale wiesz, ale
Żeby się sprecyzować, tak.
Tak.
że mniej więcej co chce, ale tak jakby te szczegóły dograć i tak dalej, to mówi, masz wolną rękę, nie?
Tak, to jakby zdaję sobie sprawę, że nie wszystko, co na wydruku, to na tatuażu jest równie nośne, bo to jest jednak skóra i my mamy jakby już to doświadczenie i możemy
Że tak. Tak.
Skóra to nie
powiedzieć,
Nie kartka, tak jest.
kartka.
tak jest i na przykład coś, co pięknie wygląda w fotomontażu, to potem trzeba uświadamiać, że no słuchajcie, no nie wiem, ten motyw można również zrobić inaczej, ale zawsze mamy w odwodzie tutaj mnóstwo fajnych pomysłów.
Nie może być tak.
Jak ktoś potrzebuje taki tatuaż upamiętniający, zawsze coś projektujemy od zera.
Mhm.
Staramy się zawsze z tym klientem rozmawiać, tak bardziej niż <laughs> w urzędzie pani. <laughs> Staramy się was zrozumieć i dokładnie.
Następny. <laughs>
Bardzo się angażujemy emocjonalnie w te tatuaże, my też, nie? Wiemy, że was to też bardzo dużo emocji kosztuje i wyzwala i my również to przeżywamy z wami.
Mhm.
Tak, szczególnie przy pierwszych tatuażach.
Często ludzie mdleją przy...
Najczęściej najmniejszych tatuażach.
Tak, często ludzie mdleją przy odbiciu już pierwszego wzoru.
Naszym zadaniem jest wtedy tak jakby opieka, żeby właśnie klient poczuł się dobrze, dobrze, tak.
Porozmawiać, tak, coś podać, herbatki.
Ciasteczko.
Tak, ciasteczko, czekoladki.
Czekolada jest zawsze, tak, tak.
Tak.
Chcemy sprawić właśnie, żeby klient czuł się tak jak w domu, że nie musi się niczego bać, nie jest tak w obcym miejscu.
Często ludzie nam mówią, że u nas atmosfera jest taka domowa.
Że jest klimat niesamowity,
No.
Nawet dzisiaj miałem sytuację, do mnie klient napisał.
tak.
To było bardzo miłe, pozdrawiam.
W Stinku podobno jak w domu. Tak.
Często też jak wchodzą, to ktoś mówi, że o, jak macie tu fajnie tyle rzeczy, tak klimatycznie, a nie tak tylko, że białe ściany.
Tak, nie jest tak szpitalnie.
To jest właśnie fajne, bo czasami nawet jak klient się stresuje, jak on wchodzi do tego studia i widzi te wszystkie obrazy i to, co się tam u nas dzieje, tak momentalnie tak jakby zapomina, że jest tatuowany, jest miło.
No. Ja na przykład mam przecież powieszone zdjęcia nasze ze stinkowych wyjazdów. I mam wyklejone nad leżanką. Właśnie klienci bardzo często zwracają uwagę. Wow, ale fajnie, wy tak wyjeżdżacie wszyscy razem. Wakacyjne zdjęcia po prostu.
<laughs> Właśnie, tego się boję, nie?
Ciebie w ogóle chyba tam nie ma.
O.
Nie, jesteś w górach, jak byliśmy w Szwajcarii. Serio?
Amanda, tego można się spodziewać tylko po tobie. No.
O nie.
O.
O, myślałam, że będziesz miał szminkę.
No ma.
No. Ma?
Będą was szypować.
Kurwa, jak to jest?
Cicho, zostaw.
Sami.
Nie, to później.
Dobra, to o czym my mówiliśmy?
Tatuażach, tak.
Emocjach w tatuażach.
Masz taką czerwoną plamę.
Tato jak coś odwali, to...
Kat, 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 kat.
No przecież to tylko błyszczyk.
Słuchajcie, jak na przykład wasi klienci sobie radzą z tym stresem podczas tatuowania, albo na przykład z samym bólem. Bo u mnie na przykład w ogóle hitową sytuacją było, jak klientka nuciła sobie piosenkę. Tak.
Mój klient bardzo lubi pogwizdywać, albo śpiewać, albo nucić piosenkę ze Smurfów w ogóle.
Tak. Nie, ostatnio nucił reklamę Camemberta coś.
Więc... Tak.
<laughs> Ja znam to, bo ja sama sobie nuciłam, jak mnie Sara dzierała ostatnio. I tak się złapałam, to mówię, jestem jak Daniel. <laughs>
Emocje są ważne. W tatuażu są ważne,
Poczekaj, emocje.
Emocje są very important
najważniejsze.
Emocjonalne.
thing in the world.
Important thing. Ludzie przychodzą i są bardzo Rozemocjonowani, też za bardzo wręcz i też mają mnóstwo pomysłów w związku z tym i trzeba z nimi przeprowadzić taką merytoryczną rozmowę, prowadzić ich, że tak powiem, na
Do parteru.
Na właściwą drogę.
ciężko. Chodzi po prostu o to, że czasem ludzie w euforii zapominają, że jesteśmy ograniczeni głównie skórą ludzką oraz trochę też sprzętowo. No nie ma pełnej możliwości, to nie są farby olejne, fotografia czy fotomontaż.
Mhm.
Indywidualnym projektem właśnie po sprecyzowaniu się, co chcemy, a czego nie chcemy, żeby było na projekcie, można naprawdę stworzyć coś pięknego i totalnie oddane w 100% to, co dany klient miał w głowie.
No i często jest tak, że przychodzi po prostu klient z jednym pomysłem, a po takiej rozmowie nagle się okazuje, że tworzymy coś
Jest ich kilka.
Tak.
nowego i w ogóle to jest super fajnie, indywidualne i pasuje po prostu właśnie
Zupełnie co innego, nie?
Mhm.
tak. Albo na przykład chcą mieć jakiś tatuaż, nie wiem, napis i chcą mieć tu na środku, a na przykład my rozmawiamy, że są lepsze miejsca na takie tego typu jakieś historie. Zwykle proponujemy je i ludzie są w ogóle szczęśliwi, bo nawet o tym nie pomyśleli, że można byłoby go gdzie indziej umiejscowić.
Nie pomyśleli, no.
I na tym polega też nasza praktyka, której mamy już trochę, <laughs> że po prostu wiemy, że tak, że nie wszystko wszędzie.
Podsuwamy ciekawe rozwiązania. Też i pomysły.
Ważne jest po prostu, żeby zaufać, bo wiemy, co robimy.
No, ale czasem są takie sytuacje, że ludzie tak totalnie stoją przy swoim, że nie ma opcji przekonać, jakby on tego chce i tyle.
Tak, zdarza się.
I też trzeba to uszanować czasem, nie?
Nie, no tak.
Że...
Dokładnie.
Jedyne co według mnie, o co musimy zadbać, to jest tak jakby sam proces późniejszego trwania tego tatuażu, czyli na przykład, żeby nie był za mały, tak, żeby jednak wszystko
Tak.
Tak, tak, tak.
było odpowiednio wykonane, żeby on się jak najdłużej trzymał.
Dopasowany do anatomii i tak dalej, no.
Tak, żeby on się po prostu dobrze prezentował na lata, tak, a nie przez miesiąc.
Na przykład,
No tak.
<laughs> Tak.
no, jak tatuaż na stopie. <laughs>
Albo na
Chociażby, albo na
Na 2
paluszku.
palcach.
tygodnie.
Tak.
Albo na udach, no. Uda też są niewdzięczne, nie? Często mieliśmy problem z odbiciem. Na stojąco wygląda
A,
A to odbicie, tak.
super, na siedząco...
to już w ogóle, to tak.
No.
Zabawne jest, że ludzie przychodzą, że ja chcę tylko jeden tatuażyk, nie? A potem...
Tak, tak.
Już w trakcie myśli o kolejnym.
Potem się pokazuje tak na telefonie. O, ten mi się podoba, ten.
Tak, a zobacz to, zobacz to, nie?
Na jednym tatuażu ogólnie się nie kończy.
A potem wysyła.
Tatuaż u każdego może przedstawiać zamknięcie jakiegoś etapu, ale to jest w sumie fajne, bo to jest opcja tak trochę takiej terapii i faktycznie widać tą taką przemianę u ludzi, tak określanie siebie przez tatuaż, nie? Więc to jest bardzo fajne i fajnie to obserwować.
Tak, mi się jeszcze podoba ten taki element, kiedy kończymy sesję, kończymy dziarę, ta osoba staje przed lustrem, pierwszy raz widzi ten tatuaż w pełnej okazałości, nie?
Tak.
Jest taka uśmiechnięta, zadowolona, dziękuję ci, piąteczka.
No, to jest super.
No, to jest fajne.
Wtedy widać taką euforię, wspaniałe uczucie.
Czasem jest, no spoko.
No, no.
Jak?
Tak.
Czasami są tacy ludzie.
Ja się pytam, na pewno
Okej.
Okej.
wszystko okej, tak? Nie, no zajebiście, ale ta pierwsza reakcja, nie? No spoko.
No to odcinek będzie na brak emocji tylko.
No spoko, tak.
Dziękujemy pięknie, że wytrwaliście do końca. Mamy nadzieję, że Wam się to wszystko podoba, że nas bardzo wspieracie. Pamiętajcie, że jesteśmy w tym nowi i będzie nam bardzo miło, jak wesprzecie lajkiem w górę, obserwacją, komentarzem.
Tak.
Możecie się podzielić, jakie Wam towarzyszyły emocje podczas pierwszych tatuaży oraz pozostałych. I co? Włączajcie dzwoneczek. Nasze Instagramy znajdziecie w opisie. Ogólnie studia i odrębnych tatuatorów.
Subskrybujcie i do zobaczenia.
Bądźcie z nami.
Tak.
Komentujcie i tak dalej.
Lubcie nas!
Dobra.
Nara!
Ciao!
Teletubisie mówią papa.
Dokładnie.
Yeah.